Leży kolejny jakiś zrzut. Ale tam w oddali widzę drugiego. Ciekawe, czy nie parka. Tam w dołku leży drugi. O kurczę. Może być para. Nieduże jakieś. Dwunastaczek. Ale nieduży. Z półtorej kilo. Z kilo sześćdziesiąt, może troszeczkę więcej. No dzisiaj ładnie. Idziemy zobaczyć, czy to faktycznie do pary. Ale raczej tak. Może jeszcze jakiś inny. A inny. Kurczę, to nie jest do pary. Ładna sztuka, ale to nie jest do pary. O kurczę, on tu już chyba leży trochę. Cały brudna róża. Pieczęć w ogóle nie ma na skórka. No on tu już trochę leży. O kurczę. Chyba tego byka poznaję. Chyba poznaję go. Tak. No to dzisiaj dopisało szczęście. Cztery świeże sztuki. No ale tą tykę to poznaję od tego byka. Mam dziś jego zdjęcia. Pierwszy się, widziałem go, jak się wycierał ze sypułu. Myślałem, że nie żyje ten byk, a jednak przeżył.